Ostatnim razem chyba jakoś tak namieszałem, więc teraz szybko. To jest kolorowe, to jest monochromatyczne, a to jest achromatyczne. A dziś powiemy sobie nieco więcej o szarości. Zapraszam na kolejny odcinek Drabiny Sztuki. Szarość, szarówka, szare niebo w Gdańsku, szare bloki, szare garnitury, fotograficzna szara karta, szare zwierzęta, szarzy ludzie. Z szarością sprawa wydaje się być prosta. Może być ciemniejsza albo jaśniejsza i tyle, prawda? O nie. Spójrzmy na fotografię. Ta jest czarno-biała i ta też, i ta też. Wszystkie te fotografie są czarno-białe, czyli zbudowane z odcieni szarości. Ale czy to na pewno są szarości? Bo na przykład ta fotografia też jest czarno-biała, ale gdzie tu są szarości? Jak to zatem jest z tą szarością? Może żeby uzyskać, dajmy na to, szarą farbę, to trzeba wziąć białą, czarną, wymieszać i voilà. Otóż nie całkiem, bo jeżeli porównać to, co umieszaliśmy ze wzornikiem szarości, czyli wspomnianą już wcześniej szarą kartą, to może się okazać, że ta nasza zrobiona farba jest w rzeczywistości niebieskawa, albo zielonkawa, albo brązowawa. W każdym razie nie szara. Nie całkiem szara. Widać to bardzo wyraźnie na przykładzie specyficznej farby nazywanej szarością Payne'a. Była kiedyś taka gra Max Payne. Otóż zależnie od jakiego producenta kupić sobie szarość Payne'a, to po rozmieszaniu z bielą okaże się, że jej odcień jest w rzeczywistości zielonkawy, niebieskawy, brązowawy i tak dalej. Od każdego producenta niemalże jest inna. Szarość to wielkie bogactwo kolorów. Dlatego tak nie lubię, kiedy malarze malują szare obrazy i używają do tego po prostu umieszanej z bieli i czerni standardowej szarości. Nuda! W przeciwieństwie do takiego podejścia na obrazach starego mistrza Włodzimierza Łajminga widać często szarości ukręcone w zupełnie inny sposób. Jak? Otóż szarość można też uzyskać, mieszając ze sobą dużą liczbę różnych kolorów. Pamiętacie, co mówiłem o brudzie malarskim? Właśnie w ten sposób. Można robić brud malarski, który ma domieszkę jakiegoś koloru i mimo że generalnie jest szaro-szary, to do tego jeszcze różni się odcieniem od innej szarości. Można w ten sposób malować bardzo barwne obrazy, które w rzeczywistości wyglądają odwrotnie. Można w ten sposób malować szare obrazy, które w rzeczywistości są wielobarwne. No ale to już jest dostępne tylko dla wyrafinowanego oka. Jakoś specjalnie pokazywał, bo trudno to oddać na ekranie komputera. Po oglądaniu obrazów trzeba chodzić, oglądać obrazy na żywo. Powiedzieliśmy sobie trochę o malarstwie. W fotografii szarość jest pojęciem kluczowym. Pamiętacie, co mówiłem o balansie bieli? O tym, że można ustawić właściwą temperaturę całej fotografii, wskazując w programie graficznym pipetką, takim narzędziem zakraplacz najczęściej, czy czymś w tym rodzaju. Taka zazwyczaj jest ikonka w tych programach, taka pipetka, zakraplacz. <clears throat> No, więc można ustawić właściwy balans bieli, wskazując na szary obiekt. No dobrze, ale skąd program graficzny wie, co z tym zrobić? Skąd on wie, że to właśnie jest szare i w zasadzie co z tego wynika? Skąd program graficzny wie, na ile ta szarość na zdjęciu różni się od rzeczywistej? Jedyne co ma, to zdjęcie. Nie był tam przecież z nami komputer, kiedy robiliśmy to zdjęcie, żeby stwierdzić, ej, aparat pomylił się o ileś tam stopni czegoś tam i zdjęcie wyszło zbyt niebieskie. Jak to jest? Otóż niezależnie od tego, czy mówimy o obrazie cyfrowym na ekranie, czy o cyfrowej reprezentacji obrazu, który będzie wydrukowany potem, to szarość jest reprezentowana przez równe wartości składowych. To znaczy, na przykład w systemie RGB jasna szarość to dużo czerwonego światła, tyle samo dużo zielonego światła i tyle samo dużo niebieskiego światła. A ciemna szarość to mało czerwonego światła i tyle samo mało zielonego i tyle samo mało niebieskiego. W systemie wykorzystywanym w druku, czyli CMYK, sytuacja trochę się komplikuje, bo oprócz żółtego, magenty i cyjanu mamy też osobną składową odpowiedzialną za natężenie czerni. Tak więc z jednej strony szarość to jest po prostu brak żółci, magenty i cyjanu, a jakiś tam procent czerni, ale można też zrobić inaczej, to znaczy można wymieszać cyjan, magentę i żółty w jakichś równych proporcjach i też otrzymamy szarość. A do tego wszystkiego można jeszcze dodać jakąś ilość czerni.
Wracając do pytania, skąd komputer, program graficzny wie przy korygowaniu balansu bieli, jak zmienić całą temperaturę kadru, to znaczy o ile i w którą stronę, czy ma być cieplej, czy ma być zimniej. Otóż korzysta właśnie z tej dodanej informacji, którą jest to, że my wskazujemy, co powinno być idealnie szare. I porównując sobie ten punkt z idealną szarością, czyli taką, w której wszystkie składowe są równe, wie, że obraz jest na przykład za bardzo czerwony albo za bardzo niebieski i koryguje całość kadru, żeby ta szarość się wyrównała. Ona jest naszym wyznacznikiem. Oczywiście to jest tylko taki pierwszy krok w wywoływaniu cyfrowej fotografii, to znaczy nadając właściwy balans bieli, nadajemy fotografii pewną neutralność, ale żeby miała klimat, to musimy pobawić się z suwakami kolorów osobno i na przykład zrobić mocniejsze czerwienie, albo partie, które są ciemne, trochę rozjaśnić, albo sprawić, że będą trochę bardziej niebieskie i tak dalej, i tak dalej. To właśnie miałem na myśli, kiedy mówiłem, że między innymi na tym polega robienie zdjęć, na przerabianiu zdjęć, bo nie istnieje coś takiego jak neutralne, idealne zdjęcie oddające po prostu rzeczywistość. Właściwie to dlatego, że aparat przekłamuje rzeczywistość, musimy przerabiać zdjęcia po to, żeby wyglądały bardziej naturalnie albo bardziej tak, jak my je widzimy. A skoro już jesteśmy przy naturalności, neutralności, to warto powiedzieć jeszcze o jednej istotnej roli, jaką odgrywa szarość w fotografii. Otóż obrabiając kolorystycznie zdjęcia czy filmy, tak jak ja robię to z każdym odcinkiem Drabiny Sztuki, zawsze patrzymy na jakiś ekran, a za jakimś ekranem jest jakieś tło i to tło zazwyczaj ma jakiś własny kolor, prawda? I może przez to wpływać na całość tego, co widzimy. Dlatego w profesjonalnych studiach, w takich idealnych warunkach do obróbki fotografii, zazwyczaj za ekranem jest szara ściana o określonej jasności, właśnie po to, żeby jej kolor nie rozpraszał nas i nie odwracał uwagi od tego, co robimy. No bo trudno jest ustawić właściwe nasycenie kolorów zdjęcia na ekranie, jeżeli za ekranem zaraz jest, dajmy na to, jaskrawa czerwona ściana. Ona zawsze będzie widoczna dla naszego oka i zawsze będzie przekłamywać nam to, nad czym pracujemy. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Do następnego razu.